Francja będzie szczepić przeciw małpiej ospie. Wydano zalecenie: Francja będzie szczepić przeciw małpiej ospie. Francuskie Ministerstwo Zdrowia poinformowało we wtorek, że rekomenduje szczepienia przeciw małpiej ospie osobom z grupy ryzyka, czyli tym, którzy mieli kontakt z zakażonymi. Szczepionki są zalecane osobom, które miały styczność z chorymi. Rekomendacja Ministerstwa Zdrowia dotyczy także pracowników szpitali i personelu medycznego, który opiekował się i opiekuje chorymi. Zdaniem ministerstwa, przyjęcie szczepionki już po kontakcie ma sens, ponieważ okres inkubacji wirusa małpiej ospy trwa od sześciu do szesnastu dni. Według resortu preparat trzeba przyjąć w czasie od czterech do czternastu dni od momentu ekspozycji. Do tej pory we Francji potwierdzono trzy przypadki zakażenia. Małpia ospa. Jakie są objawy? W przeciwieństwie do wirusa SARS-C o V dwa, który roznosi się poprzez maleńkie kropelki unoszące się w powietrzu, zwane aerozolami, małpia ospa rozprzestrzenia się w wyniku bliskiego kontaktu z płynami ustrojowymi, takimi jak ślina z kaszlu. Oznacza to, że osoba z małpią ospą zakazi znacznie mniej osób z najbliższego otoczenia, niż osoba z SARS-C o V dwa. Oba wirusy mogą wywoływać objawy grypopodobne, ale małpia ospa wywołuje również powiększone węzły chłonne i charakterystyczne, wypełnione płynem zmiany na twarzy, dłoniach i stopach. Wśród symptomów wymienia się gorączkę, bóle głowy i wysypkę skórną, która zaczyna się na twarzy i rozprzestrzenia na resztę ciała. Objawy, według Światowej Organizacji Zdrowia W H O, ustępują zwykle po dwóch, trzech tygodniach.